Ingres jest świętem Kościoła, jest wydarzeniem Kościoła. Kościół się nam wydarza i odsłania nam prawdę o sobie. Dzieje się tak przede wszystkim dzięki Słowu Boga, zwłaszcza dzięki Ewangelii, którą czytamy. To właśnie Słowo Boże czyta Kościół najgłębiej i najprawdziwiej. Dzisiaj Słowo Boga objawia nam Kościół w figurze Maryi. Nie dziwi nas to, cała Biblia w ten sposób czyta Kościół. Od protoewangelii, od obietnicy niewiasty, z której narodzi się potomstwo zwyciężające szatana, przez czytanego dzisiaj Izajasza, po Apokalipsę, po dwunasty rozdział, która znowu pokazuje nam niewiastę. I wszystkie komentarze mówią, że to jest tekst o Maryi i o Kościele. Bo tak jest w Piśmie, tak nas Pismo przyzwyczaiło, że kiedy mówimy o Maryi, to widzimy Kościół, ale także kiedy mówimy o Kościele, widzimy Maryję jako pierwszy jej najczcigodniejszy z członków. To dzisiejsze maryjne słowo czyta wydarzenie Kościoła wydarzeniem zwiastowania. Bóg posyła do Maryi, Bóg posyła do naszego Kościoła anioła ze słowem. To słowo odsłania dwie rzeczywistości. Najpierw łaskę, a potem misję. Ta kolejność jest ważna. Najpierw łaska, potem misja. Tak jak mówił Augustyn, daj co nakazujesz i nakazuj co chcesz, ale najpierw daj. Pełna łaski to jest imię Maryi. W całej Biblii to słowo kecharitomene jest użyte tylko raz. Tylko do niej. To jest jej własne imię. Potrzebujemy jako Kościół usłyszeć to słowo. Bądź pozdrowiony, krakowski Kościele, pełen łaski.
To jest prawda o Kościele, że jest pełen łaski. Pierwsza prawda. Weźcie pierwszy list Pawła do Koryntian, kiedy pisze do kościoła, do kościoła, który się znalazł w bardzo trudnej sytuacji, ma całą masę wielkich pytań i ma całą masę problemów, o które nie pyta, bo się wstydzi. Jak czytamy ten pierwszy list do Koryntian, to tam odnajdujemy te wszystkie tematy kościelnych podziałów, niegodziwości w Kościele, swobody obyczajów, spraw sądowych przed trybunałami, bałwochwalstwo. Gdzie czyta pierwsze rozdziały tego listu, to może być człowiek przerażony. Ale czym Paweł zaczyna ten list? Pozdrowieniem Kościoła, który opisuje jako Kościół Boga, jako Kościół tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie, wzbogaceni we wszystko, słowo, poznanie, świadectwo Chrystusa. To jest Kościół pełen ludzi, którym nie brakuje żadnego daru łaski. Od tego Paweł zaczyna. Trzeba zobaczyć Kościół, który jest pełen łaski, w którym nie brakuje żadnego daru łaski. Dopiero potem można mówić, jeśli trzeba, tak jak Paweł, o kościelnych problemach. Jeśli się nie widzi tej łaski, mówimy o Kościele po wierzchu, mówimy o Kościele strasznie płytko. Tak nie wolno. Łaska to nie jest rzecz. Łaska to jest doświadczenie miłości. Łaska to jest ktoś. Łaska to jest Jezus Chrystus, to jest obecność Jego, to jest spotkanie z Nim. Anioł opisuje łaskę, którą nosi w sobie Maryja. Pan z Tobą. Pan z Tobą. To oznacza pełna łaski. Pan z Tobą. Jezus. I w Nim jest cała prawda o Bogu i o człowieku. W Nim się wypełniają wszystkie obietnice. W Nim imię Boga brzmi miłosierdzie. Nikt nigdy nie przemawiał tak jak On. I nikt nigdy nie kochał tak jak On. Bo On kocha nie za coś, tylko mimo wszystko. Został zabity jak niewolnik. Za mnie, za moje grzechy. Ale jako król zmartwychwstał, żyje. Jego królestwu nie będzie końca. Wierny, niezmienny. Wszystkie obietnice Boga w Nim są amen.
Jezus, Pan z Tobą, krakowski Kościele. Pan z Tobą. To jest obietnica, która usuwa wszelki lęk. Jeśli Pan z nami, kto przeciwko nam? Do Niego należy czas. On jest chwilą obecną. On jest dziś. On jest też Ojcem przyszłego wieku. Jest też kluczem do przeczytania naszej przeszłości, naszej historii osobistej i wspólnej. I to też jest, to jest kolejny wymiar łaski. Nasza historia osobista i wspólna. Nigdzie tej łaski nie można zobaczyć w takim stopniu jak tu, w tej katedrze. Żadna świątynia w Polsce nie uświadamia nam tak dalece, tak głęboko tego, jak bardzo zostaliśmy przez Boga obdarowani w naszych dziejach. Chcę przytoczyć słowa, które sześćdziesiąt jeden lat temu wypowiedział wchodzący do katedry arcybiskup Karol Wojtyła. Do tej katedry nie można wejść bez wzruszenia. Powiem więcej, nie można do niej wejść bez drżenia wewnętrznego, bez lęku. Tu przemawia do nas cała nasza przeszłość, zespołem imion i nazwisk. Wszystkie te imiona i nazwiska znaczą i wyznaczają. Jesteśmy obdarowani. To nie jest tylko historia. Racjonał Jadwigi nie jest w muzeum. Jest na ramionach biskupa. To nie jest kotwica. To są korzenie, które mają w sobie moc życia. Pełna łaski. Ta łaska nie jest ani dla pewności siebie, ani do wynoszenia się nad innymi, ani do podbudowywania własnego ego. Ta łaska jest dla misji. Dlatego anioł mówi: poczniesz i porodzisz syna. Bo misją Kościoła nie jest przekaz doktryny, tylko jest przekaz życia.
Jest przekaz miłości, którą jesteśmy obdarowani przez Jezusa, przekaz łaski. Tak jak apostołowie nie możemy nie mówić tego, cośmy widzieli i cośmy słyszeli. Nie, mo- nie możemy tego zatrzymać dla siebie, nie potrafimy. Nie możemy przyjmować łaski Boga na próżno. Kościół nie istnieje dla siebie. Papież Paweł szósty, święty papież, mówił, Kościół istnieje wyłącznie dla ewangelizacji. A papież Franciszek wiele razy przestrzegał nas przed Kościołem, który opisywał jako autoreferencyjny, taki Kościół, który myśli tylko o sobie, który dba tylko o siebie, słucha tylko siebie, cytuje tylko siebie. To jest Kościół przerażający. To jest Kościół, który jest odwrotnością Pięćdziesiątnicy, bo w Pięćdziesiątnicy apostołowie wyszli z wieczernika, żeby chwalić wielkie dzieła Boga i żeby je wypowiadać w języku każdego, kto stał obok wieczernika. W czasie Pięćdziesiątnicy Kościół się pokazał po raz pierwszy tak, jak go potem przeczytał Sobór Watykański drugi, jako znak zjednoczenia człowieka z Bogiem, bo chwalili wielkie dzieła Boże, i jako narzędzie jedności całego rodzaju ludzkiego. Ewangelizacja to jest prowadzenie ludzi do spotkania z Bogiem i prowadzenie całego rodzaju ludzkiego do jedności. Już trudno nie zapytać, jak nam to wychodzi. Jest potrzebna determinacja, by to robić. Ogromna determinacja. Pozwólcie jeszcze przez chwilę, bo poprowadzić tę refleksję w oparciu o inny tekst, bo dzisiejsze zwiastowanie wydarzyło się jeszcze tekstem papieskiej bulli, skierowanej do mnie, to prawda, ale też do was, bo ja bez was nie mam żadnego sensu. Powiedziałem, że to jest wydarzenie Kościoła. Tajemnica Kościoła została bardzo pięknie opisana przez wielkich starożytnych ojców, przez świętego Ignacego z Antiochii, a potem przez świętego Cypriana. I ten opis został na nowo przeczytany teraz w czasie ostatniego synodu. I ona się mieści w takich trzech słowach: nihil, nic.
Nic bez biskupa. Nihil sine episcopo. Tak. Dlatego mamy ingres. W kościele jest potrzebny biskup. Nihil, nihil sine episcopo. Ale potem jest nihil sine consilio presbyterorum. Nic bez rady prezbiterów. Bo Kościół nie jest bizantyjską monarchią. A potem jest trzecie nihil. Nihil sine plebe. Nic bez ludu. Ksiądz biskup Baron, komentując to trzecie nihil, powiedział, bo Kościół nie jest po to, żeby karmić narcyzm klerykalny. Tak, dlatego nihil sine plebe. Nic bez ludu. Ta bulla jest skierowana do mnie i do was wszystkich. Chcę zwrócić uwagę na dwa jej fragmenty. Powiem, że pierwszy najpierw mnie, no powiedzieć, zdenerwował w obliczu, w obliczu tekstu Ojca Świętego, to nie wolno, ale, ale mnie nie ucieszył. Ale potem, zgodnie z tym, co Ojciec Święty napisał, zacząłem nad tym medytować i, i poczułem wielką wdzięczność do papieża za to, że w ten sposób ta bulla się zaczyna. Wychodząc z łodzi, Jezus ujrzał wielki tłum. Może pamiętacie, może nie, ale osiem lat temu, a dokładnie sto miesięcy temu, była czytana bulla w Łodzi i zaczynała się od słów: Jezus wszedł do łodzi. Między tymi dwoma incipitami mieści się osiem lat mojego życia. Ogromnie ważne osiem lat. Lat spędzonych w Łodzi. To jest doświadczenie Kościoła, z którym tu przychodzę, z którym naprawdę głęboko w sercu wracam. Wychodzę z Łodzi, to nie znaczy zmieniam adres na najbardziej znany adres w Polsce. Nie, to dla mnie znaczy na ten moment pochodzę z Łodzi. Chcę, żebyście to wiedzieli. Ja pochodzę z Łodzi.
Łódzki Kościół stał się dla mnie domem. Łódzki Kościół mnie ukształtował jako biskupa diecezjalnego. I ja bardzo dziękuję wszystkim łodzianom i wszystkim z diecezji łódzkiej, którzy tutaj dzisiaj są. Bardzo wam dziękuję. Dziękowałem, dziękuję i jeszcze pewnie długo będę wam dziękował. Brawa dla Łodzi. I jeszcze jedno zdanie papieża Leona. Powracając do swojej rodzinnej wspólnoty, sprawuj tę posługę gorliwie jako brat pośród braci i sługa pośród sług Bożych. Brat pośród braci to jest synteza tego, co przez ostatnie lata z narastającym naciskiem mówi Duch Święty do Kościoła. Nazywa to synodalnością, nazywa to procesem synodalnym, albo jeszcze lepiej kulturą synodalną, kulturą sióstr i braci w Kościele. To jest odkrycie ponowne tego, że podstawowa, najważniejsza godność w Kościele jest nam wszystkim wspólna i jest równa, jest chrzcielna. I że my wszyscy w tym Kościele współtworzymy dom, że za niego jesteśmy współodpowiedzialni, że nam jest potrzebna wspólnota w rozeznawaniu, że nam jest potrzebne słuchanie wzajemne siebie i wspólne nasłuchiwanie Ducha Świętego. Nam jest potrzebna wymiana duchowych darów między wszystkimi. Nam jest potrzebna duchowa, głęboka jakość relacji, na które się musimy nawracać. I to nie pozbawia autorytetu, to go wzmacnia. Dlatego, że synodalność w Kościele jest związana z jego hierarchicznością, z jego kolegialnością i także z prymatem Piotra w tym Kościele. To wszystko idzie razem. Gdy chodzi o synodalność, to Kościół krakowski ma swoje szczególne doświadczenia, dawne i bliskie. Dawne, bo kiedy biskup Nanker poprowadził synod w tym kościele w roku tysiąc trzysta dwudziestym, to jego dokumenty stały się podstawą dla wszystkich synodów w całej Polsce. Synod krakowski miał takie znaczenie.
A bliska historia jest związana z kardynałem Wojtyłą, który otwarł tu synod w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i zamknął go jako papież w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Siedem lat synodowania, przyjmowania dokumentów Soboru Watykańskiego drugiego. Pamiętam, jak byłem tu biskupem pomocniczym, jeździłem na wizytację, to w parafiach były jeszcze zespoły synodalne z tamtego czasu. Ludzie przetrwali lata. Już synod się zakończył, ale synodowanie się nie zakończyło. To jest właśnie to, co się nazywa kulturą synodalną. To jest wielkie dziedzictwo po arcybiskupie Krakowa, kardynale Karolu Wojtyle. Myślę, że Duch Święty nas woła, byśmy dopisali nowy rozdział tego krakowskiego synodowania. Bardzo bym chciał, możliwie nie za długo, na przełomie lutego i marca, otworzyć synod diecezjalny. Dla tego celu, by, byśmy wszyscy razem przemedytowali, przemodlili i przemyśleli dokument ostatniego synodu biskupów o synodalności. Będziemy go czytać w każdej wspólnocie tej diecezji, a potem aż do samej góry będziemy ją czytać, będziemy go czytać na poziomie partykularnego Kościoła. Tym żyje Kościół powszechny do roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, więc myślę, że Duch nas do tego woła, byśmy byli w samym środku tego nurtu, jakim je, jaki wyznacza życie Kościoła powszechnego. I ostatnia myśl. Papież Leon mówi, żebym był jak sługa wśród sług Boga. Servus inter Dei servos. To jest bardzo piękne, bo wygląda na to, że jednak papież pamięta, jak mam na imię. Bo tu pobrzmiewa echo określenia servus servorum Dei, tytułu, który przyjął papież Grzegorz Wielki, i to jest tytuł papieży po dzień dzisiejszy. Może nie wszyscy wiedzą, ale, ale Grzegorz przyjął ten tytuł nie dla wywyższania siebie, tylko w kontekście trudnego sporu o pierwszeństwo w Kościele, o takiego sporu, który nazwalibyśmy ekumenicznym. Kto jest najważniejszy? To to był spór z patriarchą Konstantynopola. Patrzę na księdza Jarka, ale mi wybaczy. Tak myślę.
Co Grzegorz chciał powiedzieć? Że jedności Kościoła nie służy spór o pierwszeństwo władzy. Raczej jedności służy spór o pierwszeństwo posługi. Jedności Kościoła nie zabezpiecza jakiś hierarchiczny gorset, struktury zewnętrzne. To już Paweł pisał. Właśnie w tym pierwszym liście do Koryntian, kiedy mówił o podziałach i podpowiadał właściwą logikę i właściwą optykę. Mówił, nie jesteście ani Pawła, ani Piotra, ani Apollosa. Jest dokładnie odwrotnie. Paweł jest wasz i Piotr jest wasz i Apollos jest wasz, a wy jesteście Jezusa Chrystusa. I to jest zasada budowania jedności w Kościele. To jest optyka, która Kościołowi przywraca jedność. I to jest moja deklaracja wobec wszystkich tu obecnych, a także nieobecnych braci z braterskich kościołów. Bardzo wam dziękuję, że jesteście i ja się będę tej deklaracji trzymał. Dziękuję za wszystko, co mi było dane, gdy chodzi o doświadczenie ekumeniczne w Łodzi i jestem pewien, że ono będzie pomnożone w Krakowie. Także myślę w całym Kościele na tym synodzie, który rozpoczniemy, będziemy wszyscy czytać nową kartę ekumeniczną, po to, żeby zobaczyć, w jakiej mierze ona się też do nas, do naszego Kościoła odnosi. Będziemy czytać nową kartę ekumeniczną, którą przyjęto w listopadzie w Rzymie, w Kościele Śmierci Świętego Pawła w Tre Fontane. Te dwa wymiary Kościoła, synodowanie i ekumenizm, są ze sobą związane nierozerwalnie. Bez ekumenizmu nie ma też ewangelizacji. Jest zgorszenie Kościoła podzielonym. Drodzy siostry i bracia, tyle potrafiłem wyczytać na dziś ze słowa. Przyjmijmy to tak jak Maryja w scenie zwiastowania, jako łaskę i jako misję. Bóg, który w jakiś sposób rozpoczyna dzisiaj w nas dobre dzieło, sam go dokona. Amen.